Witam w kolejnym magazynie Gol Świętokrzyskiej Klasy Okręgowej. Program jest przygotowywany przez Echo Dnia i Świętokrzyski Związek Piłki Nożnej. Dziś w Wielką Sobotę rządzili goście. Świetna forma strzelecka Jarosława Gołdy i Michała Smolarczyka. Zmiana na dole tabeli. Stanisław Wróbel, zapraszam na magazyn Gol Świętokrzyskiej Klasy Okręgowej. W rozgrywanej w Wielką Sobotę 21. kolejce większość meczów wygrali goście. Star drugi Starachowice przegrał z Wiktorią 2015 Skalbmierz 0-1. Zwycięską bramkę zdobył Bartłomiej Równicki w 10. minucie meczu. Piast Stopnica przegrał z Orliczem Suchedniów 1-4. Do przerwy było 0-2. Bramka dla Piasta Łukasz Król w 82. minucie, dla Orlicza Filip Jagodziński w 39., Piotr Fox w 44., Michał Bator w 57. z karnego oraz Karol Stępnik w 90. również z karnego. Stal Kunów przegrała z Wichrem Miedziana Góra 1-2. Do przerwy było 0-0. Stal prowadziła po golu Sebastiana Mazura w 58. minucie. Wyrównał Jarosław Gołda w 78. minucie i była to już jego szósta bramka na wiosnę. Zwycięstwo zapewnił gościom Mariusz Paluch w czwartej minucie doliczonego czasu gry. Partyzant Radoszyce przegrał z Nidą Pińczów 1-2. Do przerwy było 1-0. Dla Radoszyc prowadzenie zdobył Paweł Laskowski w 44. minucie. Potem strzelali już tylko goście. Łukasz Dziewięcki w 75. i Artur Garula w 88. minucie. Czas na cykl kulisy. Tak piłkarze Nidy Pińczów cieszyli się z wygranej z Partyzantem Radoszyce. Nida jest w dobrej formie, w tym roku jeszcze nie przegrała, a to było jej drugie zwycięstwo z rzędu. Zespół dzięki temu oddalił się od strefy spadkowej. Astra Piekoszów pokonała Partyzanta Wodzisław 2-1. Dla Astry prowadzenie zdobył Michał Smolarczyk w 22 minucie, dla którego była to już piąta bramka na wiosnę.
Drugi gol dla gospodarzy to trafienie samobójcze w 38 minucie. Dla Partyzanta Wodzisław trafił Dominik Szewczyk w 27 minucie. Mecz ocenił trener Astry Tomasz Sadko.
Dzisiejsze zwycięstwo na pewno bardzo nas ucieszyło. Ucieszyło również to, że bardzo dobrze realizowaliśmy założenia, to, że od początku graliśmy odpowiedzialnie, to co chcieliśmy. Drużyna z Wodzisławia na pewno narzuciła tutaj duże tempo i momentami mieliśmy problemy. Na szczęście byliśmy przygotowani na wiele aspektów i chcemy, tak jak powiedziałem już w pierwszych wywiadach, chcemy iść do przodu, chcemy piąć się w górę tabeli. Każdy mecz jest dla nas najważniejszy, dlatego teraz już myślimy o meczu z Wichrem Miedziana Góra. Dzisiaj naprawdę cieszymy się, w bólach udało nam się to zwycięstwo wygrać. Uważam mimo wszystko, że byliśmy drużyną lepszą. Natomiast na pewno był to bardzo ciężki mecz i trzeba oddać szacunek drużynie z Wodzisławia, bo również zostawiła bardzo dużo charakteru. Ale cieszymy się, że to my ponownie jesteśmy zwycięzcami i bardzo nas cieszą te 3 punkty. Dziękuję.
Teraz czas na mecz, który zmienił kolejność na dole tabeli. Sparta Dwikozy pokonała Wisłę Sandomierz 1-0. Zwycięską bramkę zdobył Wojciech Śmieszek w 30 minucie. Dzięki temu Sparta opuściła ostatnie miejsce w tabeli. Mecz Piaskowianka Piaski Góral Górno przełożono na 4 czerwca, a w związku z wycofaniem się Świtu Ćmielów pauzowała Kamienna Brody. Teraz czas na gościa magazynu Gol Świętokrzyskiej Klasy Okręgowej. Jest nim Jakub Pamicał, zawodnik zespołu lidera Piaskowianki Piaski. Rozmawiał z nim redaktor Damian Wiśniewski.
Jakub, mieliście wolne święta, ucieszyłeś się z tego powodu?
Tak i nie.
A dlaczego tak, dlaczego nie?
Tak, dlatego, że tu Górno przełożyło, gdzieś tam doszły słuchy, że też nie byli przygotowani gdzieś kadrowo. My jesteśmy na fali takiej wznoszącej po tych wygranych, mówię tutaj co w Pucharze z Hetmanem, czy w lidze nam dobrze idzie. To więc nie, ale z drugiej strony tak, że odpoczniemy troszeczkę, mówię, odpoczniemy i na takiej świeżości ruszymy na pewno. Teraz mamy Puchar w środę, potem ligę, więc to się przydało na pewno.
To powiedz, jak spędziłeś te święta.
Rodzinnie, w domu, jak zwykle tutaj na Białogonie, u siebie, w rodzinnym, mówię rodzinie, u mamy, taty. Rodzinka duża, więc te święta były spokojne, wesołe i jak najbardziej udane.
Powiedz mi o waszej formie, bo zagraliście 5 meczów w rundzie wiosennej, 4 wygrane, 1 remis.
Mhm.
Spodziewałeś się, że tak dobrze wejdziecie w tą rundę, biorąc pod uwagę wszystkie zmiany, jakie zaszły zimą?
Szczerze, absolutnie nie. Absolutnie nie, bo były bardzo duże zmiany, że tak jak redaktor pan mówi. Ale trener tutaj Wijas poukładał bardzo fajnie zespół. Trener doświadczony tutaj na tych boiskach czwartoligowych i rzeczywiście to widać, bo od początku gdzieś ma swój jakiś plan, koncepcję na to. Realizują powoli rzeczywiście, ale skutecznie. I to widać gdzieś na boisku.
Za tamtego trenera, mówię, no było bardzo dobrze to wyglądało, gdzieś piłkarsko, gdzieś było poukładane. Sergi miał swoją taktykę taką tutaj w Świętokrzyskiej rzadko spotykane, bo chciał wszystko otwierać po ziemi i to rzeczywiście fajnie wyglądało. Pod względem, mówię, piłkarskim efektywności na boisku. Przerzucało się to jeszcze na punkty, ale trener Wijas to podtrzymał jak najbardziej i jest inna taktyka, bo dobiera taktykę do zawodników, ale jak najbardziej skuteczna i fajnie to wygląda. Więc
A zimą, jak widziałeś te zmiany, to myślałeś sobie, że dzięki Bogu macie tą przewagę na tyle dużą, że i tak pewnie dowieziecie awans? Czy myślałeś, że to wszystko się ułoży i będzie dobrze?
nie no, wiedziałem, że dowieziemy awans i ten awans będzie dowieziony z racji tego, że ci, co przyszli, że tak powiem, nie odstają żadnym poziomem od wcześniejszych, tak? Tam wcześniej było to poukładane, a my teraz je docieramy i z czasem oczywiście, mówię, jak maszyna ruszy, bo jeszcze bardziej myślę, zdaję tutaj, że ruszymy, mamy większy potencjał niż teraz, to będzie dobrze. No nie spodziewałem się, na pewno, mówię, takiego efektu, że będziemy wszystko wygrywać, tak? Od początku, że wejdziemy z taką fajną passą. No ale mówię, no tylko się cieszyć, mówię, i czekać na następne mecze i
A którego zawodnika brakuje Ci najbardziej z tych, którzy odeszli? No Jarosław Dudczenko dużo goli strzelał, no ale tutaj jest Rafał Krzysztofik, który dalej dokłada co trzeba, więc...
jest, Rafał, tak jest, Rafał jest bardzo dobrym napastnikiem, mówię przede wszystkim, mówię Rafał, jego szuka piłka. Nie widziałem takiego zawodnika w swojej przygodzie z piłką, żeby jego zawsze tak szukała piłka jak na boisku, tak? Jarek bardzo mocny, solidny zawodnik, bardzo, przydałby się nam na pewno, bo to drugi napastnik typowy, mówię, taki fizyczny, biegowy, Mały jest bardziej taki techniczny, taktyczny, ale jakiego najbardziej mi brakuje, no to no uważam, że tutaj robotę robił zapewne Andrzej Werbicki na skrzydle. Brakuje nam takiego skrzydłowego, który potrafi wziąć piłkę, minąć trzech, czterech zawodników, dograć piłkę. Andrzej to miał. Andrzej miał odejście na tą ligę, nie był do zatrzymania i to robił różnicę. A no na razie typowo nie mamy takiego skrzydłowego, który weźmie piłkę i minie dwóch, trzech, dogra, zrobi robotę.
No powiedz jeszcze teraz o sobie trochę, bo jesteś małym obieżyświatem, można powiedzieć, na terenie Polski.
Tak, tak,
Pojeździłeś troszkę, było Mazowsze, było Pomorze.
tak.
Skąd taki pomysł na prowadzenie właśnie kariery, na prowadzenie swojego życia, można też powiedzieć?
To nawet nie pomysł, tylko sytuacje losowe gdzieś zmuszały do zmiany gdzieś otoczenia, czy to dziewczyna była, czy to później gdzieś oferta. Dostałem taką tutaj nawet w Mazowszu, to w Mławiance, tak, gdzieś dostałem fajną ofertę, więc też skorzystałem, mówię, bo to poziom czwartoligowy. A dlaczego tak obieży świat? Ponieważ mówię, to w Krakowie zaczynałem, w tej trzeciej lidze w Kazimierzu jeszcze i później gdzieś tak mówię do Warszawy, bo tam dziewczyna, 5 lat mieszkałem, grałem tam w KS Raszyn, w innych zespołach. Później gdzieś do tej Mławianki poszedłem, z Mławianki gdzieś do Gdańska, bo też gdzieś jakaś dziewczyna coś tam się zakręciła. I koniec końców wróciłem do Kielc, rodzinnego miasta, po 10 latach tułaczki, wojaży z piłką.
Powodem była narzeczona, która tutaj teraz właśnie ze mną mieszka i gdzieś próbujemy tutaj w Kielcach coś stworzyć. Mówię pod względem gdzieś, mówię i sportowym, i gdzieś prywatnym.
Czyli do Kielc też się dziewczyna sprowadziła z powrotem.
Tak, narzeczona, tak, bo nie miałem nigdy zamiaru wracać, to tylko dzięki dziewczynie tutaj wróciłem i gdzieś planuję gdzieś jakąś taką przyszłość swoją.
A gdzie się czułeś najlepiej pod względem piłkarskim, sportowym na tych wyjazdach?
To przede wszystkim w Mławiance. Mławianka Mława, tam był wyższy poziom, tam już jest, mówię, gdzieś, można, to był czwartoligowy poziom, ale można było się poczuć jak gdzieś w drugiej lidze, czy gdzieś, bo tam mówię, i organizacja, i podejście, i bardzo dużo osób tam piłką żyje, bo to jest miasteczko 40-tysięczne, ale bardzo dużo ludzi żyje piłką gdzieś tam w tej miejscowości. No i rzeczywiście poziom sportowy w Warszawie jest no, bardzo duży, to jest, mówię, 2-3 razy większy niż w Świętokrzyskim i finansowym, rzeczywiście pod względem finansowym i sportowym, więc Warszawa i Mławianka była takim najlepszą moją przygodą, tam zrobiliśmy awans, gdzie mówię, no wspomnienia są i zostaną na pewno.
A tak życiowo nie kusiło, żeby zostać nad morzem jeszcze trochę?
Kusiło najbardziej, tak, najbardziej kusiło, bo to plaża, Trójmiasto, więc jak najbardziej. Są plany, żeby w przyszłości na pewno wrócić, bo gdzieś mówię, narzeczona też gdzieś ją tam gdzieś do tej plaży, gdzieś to morze korci. Więc zobaczymy, jak tam w przyszłości będzie.
A jeszcze nawiązując do Piaskowianki, z tym składem, który macie teraz, myślisz, że dalibyście sobie radę w czwartej lidze?
Nie, absolutnie nie. To szczerze mówię, nie będę tutaj jakiś bajek opowiadał. Nie, tu potrzeba zmiany. Ja powiem szczerze, że przy każdym awansie, przy każdym, czy to jest z A-klasy, czy to jest z czwartej do trzeciej i nawet jak jest dobra drużyna, to żeby drużynę gdzieś, mówię, do przodu pchnąć jeszcze, tak, to zawsze trzeba zrobić transfery. I te transfery u nas będą na pewno, bo tu prezesi działają bardzo dobrze, bardzo dobrze, bo skleili coś z czegoś, co niemożliwe było, a jednak się udało, bo skleić drużynę w ciągu miesiąca, gdzie ci odchodzi 9 zawodników, no to jednak ten zarząd musiał pracować, a w Piaskowiance nie tyle co zarząd pracuje, tylko mnóstwo ludzi jest związanych z tą Piaskowianką i to też mnie gdzieś zaskoczyło, że tak może klub funkcjonować, że nie dwie, trzy osoby, tylko stricte prezes i ktoś działa, tylko tam działa prezes, wiceprezes, tam działa zarząd, tam skarbnik, tam przyjaciele. Bardzo fajna rodzinna atmosfera i wszyscy gdzieś działają na tą Piaskowiankę, więc myślę, że zrobią tak, żeby w następnej rundzie nie od razu spaść, tylko utrzymać się i być jakąś taką wiodącą postacią w czwartej lidze.
A kogo wam brakuje najbardziej? Myślisz o tym skrzydłowym za Andrija Werbickiego właśnie?
Tak. Tak, jak sobie tak przeanalizowałem, to redaktor mnie tak zapytał na szybkości, no to pod względem sportowym i piłkarstwa, bo tylko tutaj na to będę patrzył, to jest Andrzej Werbicki. No jeszcze był taki fajny zawodnik, Nikita, skoro Byszew tam, on teraz gra w Łogowie, też fajny zawodnik, środkowy pomocnik, wybiegany. Ale no mówię, jeśli chodzi o teraz daną sytuację, jakbym miał ściągnąć zawodnika, to jest Andrzej Werbicki, bo nam brakuje skrzydłowego. Tu jest Igor Czuba, bardzo dobry młody zawodnik u nas w środku pomocy, gdzieś, mówię, ja też gdzieś w środku jeszcze Hasam I mówię, no tu na tej pozycji tylko nam brakuje gdzieś zawodnika i no i niestety, no ale radzimy sobie jakoś, tak? Też są zawodnicy, którzy przyszli na tą pozycję i gdzieś coś tam dają zespołowi.
A ty planujesz pohasać jeszcze przez kolejny sezon w Piaskowiance?
Tak, jest mi tu dobrze, czuję się bardzo dobrze. Tu jest też Rafał Krzysztofik, Robert Szymański, też osoby, które są związane z Piaskowianką bardzo długo, są to kluczowe postacie. Dobrze się z nimi dogaduję, tu w zespole dobrze się czuję, więc jak tu się nic nie zmieni pod względem gdzieś organizacyjnym, gdzieś finansowo, to jak najbardziej mówię, bo jest mi tutaj dobrze i dobrze się dogaduję tutaj z zarządem, z kibicami, z ludźmi, więc tak.
Wracacie do gry, intensywne dni przed wami, mecz pucharowy, potem Nida Pińczów. Jak się przygotowujecie do tego, czego się spodziewacie? Nida teraz w dobrej formie ostatnio jest, prawda?
Nida tak, widziałem, że tutaj wygrała i gdzieś punktuje, zaczyna. No, w takiej klasie rozgrywkowej jak okręgówka, no to mecze się przeważnie wygrywa ambicją, wolą walki i można być super piłkarsko, gdzieś tak wyglądać, ale jak nie dorzuci tych cech, mówię, gdzieś ambicji, charakteru, woli walki, to z każdym można przegrać, tym bardziej mówię gdzieś tam w okręgówce. Więc jak się przygotujemy, odpowiadając na pytanie, no szczerze odpoczywaliśmy teraz po prostu. Gdzieś trener zwrócił na to, my nie mamy szerokiej kadry, mamy bardzo wąską kadrę, u nas jest 16-17 zawodników i musimy sobie radzić jakoś, więc trener też tutaj patrzy pod względem gdzieś takim odpoczynku, żeby być przygotowanym na świeżości na te mecze, tak, bo mówię, to co my sobie tam przygotujemy, jakąś taktykę, gdzieś jakieś tam otwarcie gry, to jest jedno, ale trener bardzo zwraca uwagę na to, żeby tych kontuzji nie było, żeby odpoczywać, no bo mamy wąską kadrę, więc odpoczynek, odpoczynek i odpoczynek, bo piłkarsko myślę, że tutaj sobie zawodnicy gdzieś indywidualnie poradzą. A na ten puchar, no to też to jest star, trzecia liga. Nie liczymy na jakieś tam...
Ale fajna okazja, żeby się sprawdzić nad takim rywalem, prawda?
Zgadza się, jak najbardziej. Dla kibiców też to fajne jest, widowisko sobie zobaczą, ale mierzymy siły na zamiary, więc skupiamy się bardziej na lidze, a tu ta trzecia liga, jak się uda, fajnie, jak nie, nic się nie stanie.
Okej, dzięki bardzo za rozmowę.
No. Dziękuję ślicznie za rozmowę, kłaniam się.
Naszym gościem był Jakub Pamitasu, zawodnik Piaskowianki Piaski.
Jak wygląda tabela Świętokrzyskiej Klasy Okręgowej? Pierwsza jest Piaskowianka Piaski, która ma już 48 punktów. Na drugim miejscu Wiktoria 2015 Skalbmierz 40 punktów, a na trzecie wskoczył Orlicz Suchedniów 34 punkty. Na ostatnie 15. miejsce spadł Piast Stopnica, który ma 15 punktów. Przed nim Sparta Dwikozy 17 punktów i Stal Kunów 18.
Za bramkę kolejki uznaliśmy trafienie Piotra Foxa z Orlicza Suchedniów podczas meczu w Stopnicy. Teraz czas na najlepszych strzelców. Liderem jest Rafał Krzysztofik z Piaskowianki Piaski, 28 bramek. Za nim Jarosław Gołda z Wichra Miedziana Góra, 21 goli i Mateusz Lampart z Wiktorii 2015 Skalbmierz, 16 bramek. Dziś z racji tego, że jeden mecz został przełożony, nie wybieraliśmy piłkarza i jedenastki kolejki. Na kolejny magazyn Gol Świętokrzyskiej Klasy Okręgowej zapraszam za tydzień we wtorek 29 kwietnia.